Barbara Wilińska. Prowadziłam warsztaty, można powiedzieć emisji, ale było to kilka ścieżek realizowanych równolegle. I z jednej strony były to ćwiczenia i zabawy, które służą zagłębieniu się w siebie, obserwacji siebie i prowadzą do lepszego rozumienia, co się w nas w środku dzieje, kiedy używamy głosu. Czyli z jednej strony te ćwiczenia i zabawy, z drugiej prowadziłam takie elementy, pierwsze elementy paradoksalnej gimnastyki oddechowej pani Strelnikowej. Trzeci taki moduł, można powiedzieć, to było nauka i śpiewanie pieśni, pieśni ludowych, tradycyjnych, wiejskich, przede wszystkim polskich, z różnych regionów i też, nie wiem, jedna czy dwie były spoza Polski. Kolejny taki malutki moduł to były zajęcia ruchowe już w takim sensie, że to była nauka dwóch tańców kołowych, korowodowych, do których śpiewaliśmy, do których nie było potrzeba instrumentu, tylko mogliśmy śpiewać do tego. Grupa była zróżnicowana i była duża. To jest to, co <laughs> mogę powiedzieć <laughs> ogólnie przede wszystkim. Była bardzo zróżnicowana, bo podejrzewam, że wiele osób miało swoje specyficzne potrzeby i oczekiwania. Ja zwykle w grupie, i tak też było tutaj, pytam, jakie mają osoby uczestniczące doświadczenie w śpiewaniu, w używaniu głosu i również jakie mają oczekiwania. Jest to dla mnie ciekawe i bardzo pomocne, ponieważ mając te różne ścieżki, które mogę wykorzystać w pracy, mogę takie oczekiwania spełniać i jest to dla mnie fajne, jeżeli mogę spełnić oczekiwania. Tutaj oczekiwania były bardzo różne. Także mam nadzieję, że się udało te oczekiwania spełnić.
Ja zastanawiałam się, czy ja w ogóle się spodziewałam czegoś. Mogę powiedzieć raczej, że byłam ciekawa, otwarta i właśnie byłam ciekawa, jaka będzie grupa i jakie będą oczekiwania. Jedyne może, co mogę powiedzieć na temat tego, czego się spodziewałam, że może to być grupa o większych wymaganiach dla mnie niż taka grupa, która na przykład zapisuje się do mnie na konkretny jakiś dwudniowy czy trzydniowy warsztat. Także i to jakby się potwierdziło, tak, że osoby w szczególnej takiej sytuacji swojej osobistej, zdrowotnej i jednocześnie no, całościowej, bo to działa całościowo, co nas spotyka, że mogą mieć też różne, też się spodziewałam, że mogą mieć różne swoje specyficzne trudności z wykonywaniem różnych moich propozycji, ale to też było na początku powiedziane przeze mnie, że każdy zna siebie dobrze, wie, co może zrobić, czego nie może. Nie musi się tłumaczyć, jeżeli nie może wykonać skrętu w lewo na przykład, tak? Również te osoby, którym się trudno chodziło, często odpoczywały w trakcie zajęć, ale były z nami, tak? Mogły śpiewać ze swojego krzesełka, tak? Razem z nami. Tak, było dużo bardzo śmiechu. Zawsze jest to dzięki takim osobom, które dużo się śmieją, których śmiech jest zaraźliwy. I było kilka takich osób, które bardzo to podbijały i zarażały tą swoją radością i tym śmiechem wszystkich. Także to rzeczywiście było kilka takich momentów. Zwykle wychodziliśmy od spotkania w sali i albo w tej sali zostawaliśmy na chwilę, albo wychodziliśmy. Jest takie piękne miejsce na rozstaju dróg w lesie, które jest stosunkowo bardzo blisko i byliśmy tam chyba 3 razy ze względu na osoby, które miały kłopot z poruszaniem się dłuższym. Raz byliśmy nad jeziorem i to są bardzo, to jest w ogóle bardzo, bardzo fajne miejsca w przyrodzie w związku z tym, co robiliśmy, ponieważ też taki kolejny moduł, czyli, o którym zapomniałam, czyli wprowadzanie w tak zwany biały śpiew, czyli śpiew na otwartym gardle.
Bardzo się sprawdza w przestrzeni takiej na powietrzu, w lesie, na polu, ponieważ taki sposób używania głosu, wołania jest charakterystyczny dla wsi, czyli dla przestrzeni, która nie jest zamknięta, nie jest przestrzenią miejską, tylko jest w naturze. Także tam bardzo dużo sobie wołaliśmy, oddychaliśmy, ćwiczenia, ta gimnastyka oddechowa strelnikowej też oczywiście jest zalecana do robienia jej w naturze, bo jest to związane z oddechem. Nad jeziorem tańczyliśmy na plaży, na piasku, tam gdzie był bardziej twardy teren. Troszeczkę śpiewaliśmy, troszeczkę się gimnastykowaliśmy i robiliśmy te ćwiczenia emisji głosu w zabawie. Onkoprzestrzeń kreatywna to bardzo, myślę, bardzo piękny i dobry pomysł. Bardzo dobrze, że jest filmowany, nagrywany, ponieważ może oglądnąć to znacznie więcej ludzi niż osób, które mogą w tym projekcie wziąć udział. Czyli można tą ideę rozprzestrzeniać. I bardzo mi się podoba to, że nie tylko pacjenci mogą brać udział w tej chwili, tylko również osoby związane w różny sposób z osobami chorymi, ponieważ ja uważam, że my zawsze jesteśmy w jakimś systemie i cokolwiek zmienimy, zmienia również system. Czyli jeżeli zapraszamy osoby bezpośrednio żyjące czy działające z taką osobą, świadomość będzie się podnosiła w systemie. To jest bardzo dobry pomysł, że dla mnie, że mówisz wszystkim w tym czasie, proszę skoncentrujcie się na pozytywnych rzeczach, nie myślcie o trudnych rzeczach, tylko spróbujcie korzystać z tego, co jest, czego możecie się nauczyć, czego możecie doświadczyć. Korzystajcie z towarzystwa ludzi, których możecie poznać i starajcie się myśleć pozytywnie. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Ja nawet myślę, że kluczowa, ponieważ z kolei osobiście dla mnie to choroba i zdrowienie idzie z głowy.
Program był niesamowicie bogaty, ale wspaniale, że było tyle propozycji, ponieważ jeżeli ktoś się gorzej poczuł, no to oczywiście albo był przeładowany, mógł sobie zrezygnować z przyjścia i odpocząć, żeby z nowymi siłami dołączyć. No joga wspaniale, ja co prawda nie chodziłam na jogę, ale cudownie, że była taka możliwość i ludzie byli bardzo, bardzo kontenci, którzy chodzili na zajęcia jogi. Ja uważam, że sztuka ratuje życie. <laughs> Także to jest naprawdę moje głębokie przekonanie. Sama zresztą wiem, w jaki sposób zajmowanie się powiedzmy muzyką i malowaniem, jak działa na mnie, w jaki sposób i co uczyniło dobrego w moim życiu. Ale też obserwuję świat i jestem przekonana, że znalezienie takiego swojego kawałka działania, które jest niby nieprzydatne do niczego w postaci, nie jest do jedzenia, ani <laughs> nie jest do ubrania, jest cudowną rzeczą. Czy artyści mogą udźwignąć taki projekt? Zadałaś pytanie. Nie wiem. To zależy od tego, jakie mają te osobiste kompetencje, ponieważ a z drugiej strony jest to też zależne chyba od tego, jak się umówią, jak się wszyscy umówią ze sobą, tak? Ponieważ ja też się na przykład umawiam z moją grupą, jak prowadzę warsztaty śpiewu. Ja mówię, to jest warsztat edukacyjny, to nie jest warsztat terapeutyczny, tak? Czyli jeżeli, a są takie osoby, które potem przychodzą i mówią, a to było dla mnie jak terapia. Ja mówię, świetnie, to znaczy, że wzięłaś sobie to, ale to nie ja, to ty sobie wzięłaś to leczenie. Ty potrafiłaś skorzystać z tego, co ja oferowałam, ale oferowałam w edukacji, tak? Także uważam, że dużo zależy od tego, jak się umówimy z ludźmi i oczywiście różne są te ludzkie, emocjonalne sytuacje, kiedy proponujesz coś takiego, jak tutaj Onkoprzestrzeń Kreatywna, proponujesz taki wyjazd, takie warsztaty, takie bycie ze sobą.
Po ludzku, myślę, po ludzku. Jeżeli ludzie czują rzeczywiście prawdziwą życzliwość, a tutaj się czuje to, opiekę, jest w porządku, dlaczego nie? A jeżeli są jakieś bardzo trudne sytuacje, bo ktoś się, nie wiem, wysypie naprawdę, no to po prostu myślę, że trzeba korzystać z pomocy osób, które są przygotowane do niesienia pomocy w takich sytuacjach. Nie? Kaligrafia. Skupienie, tak jak z wszystkim innym, skupienie na tym, co jest w danej chwili i czego doświadczamy. Pisanie ręczne daje nam mnóstwo dobrego. To jest nie tylko ćwiczenie cierpliwości i spokoju, ponieważ tam dwie rzeczy działają na siebie płynnie. Z jednej strony my musimy się wyciszyć, żeby móc postawić kreskę. Z drugiej strony to stawianie kreski wpływa na nas. To jest zamknięty obieg. Ale to samo jest ze śpiewaniem. Udowodnione są badania, których nie przytoczę w tej chwili dokładnie, ale mogę później, że w każdym wieku ćwiczenie kaligrafii wpływa pozytywnie na nasz mózg. Buduje nam połączenia między półkulami, budują się nowe neurony. To nie jest tak, jak kiedyś myślano, że tylko w dzieciństwie i młodości. Na świecie jest mnóstwo towarzystw kaligraficznych, które grupują przede wszystkim starsze osoby, które podobno utrzymują się w świetnej formie dzięki temu, że cały czas piszą. Oni zapraszają sobie wspaniałych nauczycieli kaligrafii, uczą się nowych rzeczy, robią sobie wystawy, spotykają się. Jest to cudowne. Bardzo szkoda, że w naszym kraju zrezygnowano z kaligrafii bardzo wcześnie po wojnie i no nie mówiąc o młodzieży i dzieciach, bo mała motoryka ręki wpływa świetnie na rozwój mózgu, również oczywiście w młodym wieku. Natomiast jest szczególnie podkreślane, że starsze osoby, czy osoby, które Mają różne kłopoty związane ze zdrowiem i ćwiczą, jednocześnie idą w kierunku piękna. To też nie jest bez znaczenia, że to na przykład nie jest jakieś powtarzanie ćwiczeń, tak? Tylko myślimy o tym, żeby to, co robimy, było piękne, żeby było artystyczne. Nie ma znaczenia, czy jakaś osoba jest wybitna, czy niewybitna. Ma znaczenie to, że stara się i próbuje, ponieważ zawsze będziemy mieć efekty, jeżeli coś robimy, robimy, powtarzamy, będziemy w tym coraz lepsi. Kiedyś pytano, ja nie wiem, czy to nie był Rubinstein, który już był bardzo zaawansowany wiekowo, i spytano go, dlaczego jeszcze mistrz ćwiczy? Przecież mistrz umie wszystko. Odpowiedział, bo cały czas robię postępy. Tak? I jednocześnie jest satysfakcja, ponieważ nawet drobne efekty będą zachwycały otoczenie. Ja pamiętam swoje początki, ja jestem samoukiem i jak coś mi się udało, to biegłam do swoich przyjaciół i pokazywałam, zobacz, podoba ci się, oni się zachwycali. Ja potem po pół roku wracałam do tego i mówiłam, mój Boże, <laughs> cóż to jest w ogóle? Ale to wsparcie otoczenia, ten zachwyt powoduje, że nam się chce. Tak? Do tego możemy coś zrobić, podarować komuś, uradować kogoś. Także sztuka ratuje życie, naprawdę.